Bardzo się cieszymy, że Duch wskazał nam drogę do zwierzyńca właśnie. Jesteśmy tu pierwszy raz. Nasze dzieci dość wcześnie przyjechały na Exodus. Mamy nadzieję, że kiedyś się jeszcze tutaj pojawią, bo to jest naprawdę wspaniałe miejsce dla młodych ludzi.
Super organizacja, w ogóle fajne miejsce, tak wszystko w jednym miejscu, nie trzeba nigdzie latać. Myślę, że dla młodych ludzi to faktycznie jest taki eksodus. Gdzieś tam wychodzą z tego swojego życia i wchodzą właśnie do takiego zamknięcia, na kilka dni zamknięcia. Także, ale nie ma takiego klimatu mocno, nie wiem, rekolekcyjnego, tylko jest taka wolność. Bardzo fajnie, myślę, musimy pochwalić organizatorów, że to super, super zagrało. Nie? Dzisiaj przedostatni dzień i faktycznie jak tak jesteśmy od początku, to każdy dzień coś innego, ale myślę, że wszyscy młodzi są zadowoleni.
No, głównym organizatorem tego spotkania jest w końcu Jezus, dlatego musi być super. No. <laughs>
No i w tym roku tak szczególnie mocno kierujemy naszą uwagę na rolę Ducha Świętego. Pytamy Go o to, co robić w życiu. Młodzi ludzie sobie zadają pytania. Z pewnością to jest takie pytanie wpisane w młodość. Co robić, co wybrać w swoim życiu, żeby być człowiekiem szczęśliwym, spełnionym. Wy też. Myślę, że w każdym wieku trzeba sobie takie pytanie wciąż zadawać, jakby aktualizować sobie tą swoją drogę życiową, ale wy też w pewnym momencie życia myśleliście, pytaliście Ducha Świętego, jakby rozeznawaliście, co chcecie robić w życiu, jakie życiowe jest powołanie, pewnie to takie życiowe do bycia z kimś razem, do tworzenia związku, ale też pewnie do robienia czegoś ciekawego w życiu.
Jak mieliśmy tyle lat, ile ci młodzi, którzy są tutaj dzisiaj, to nas nie ciągnęło w takie miejsca. W sensie, a może ciągnęło, Pan Bóg zawsze zaprasza człowieka do dobrych rzeczy. Natomiast myśmy nie odpowiadali na ten jego głos wtedy. Żyliśmy po światowemu, żyliśmy z dala od Kościoła albo na jego obrzeżach. I te pytania o drogę życiową padły względnie późno w naszym życiu. Znaczy późno, to czas jest też pojęciem względnym. Dla Pana Boga jeden dzień jak 1000 lat i 1000 lat jak jeden dzień. Także w naszym życiu akurat no już grubo po dwudziestce, że tak powiem, Pan Bóg się o nas upomniał, myśmy odpowiedzieli na ten głos. No i po nawróceniu, tak, zaczęliśmy pytać Ducha Świętego, co robić, czy małżeństwo, czy kapłaństwo. Tutaj z tego co wiem, to Monia nie rozważała drogi zakonnej, także
No ale właśnie wynikało to z tego, że w tym młodym wieku nie miałam niestety relacji z Panem Jezusem, więc jakby to naturalne, że nie zadawałam sobie takich pytań, no bo jaka inna droga? Ja w ogóle nie potrafiłam żyć w samotności, także tym bardziej. No nie widziałam dla siebie innego powołania niż powołanie do małżeństwa właśnie.
Czyli jakby od góry było wiadomo, że to jest ta droga, którą chciałabyś, którą chcielibyście kroczyć. Czy jakby
nie, która chciałabyś. A ja <laughs> miałem taką historię w życiu, mam taką historię w życiu, że dopiero jak zostałem narzeczonym, dopiero jak się oświadczyłem, kiedy podjąłem tą decyzję, tak, chcę wziąć odpowiedzialność za moją przyszłą żonę i za moją przyszłą rodzinę, dopiero wtedy pozwoliłem Panu Bogu właśnie w tej wolności, w tej miłości, pozwoliłem Panu Bogu Żeby on po prostu przemówił do mnie i powiedział, czy to jest ta droga. Bo czasem jest tak, że po prostu trzeba zrobić krok wiary i w moim życiu ten krok wiary objawił się tym, że ja, będąc już narzeczonym, mając narzeczoną, kochając ją bardzo, nie chcąc jej stracić, chcąc być jej mężem, zapytałem Pana Jezusa, a może Ty, Panie Jezu, byś chciał, żebym ja poszedł na 100% za Tobą? Czyli właśnie, jakkolwiek to brzmi w dzisiejszym świecie, zerwał zaręczyny, może zranił moją narzeczoną, ale tak naprawdę odpowiedział na tą drogę powołania. Pan Jezus odpowiedział szczęśliwie, że mam być małżonkiem. Odpowiedział w swoim słowie, ale też w takich znakach i no i jesteśmy.
No właśnie o te jakby objawienia tego słowa chciałam zapytać, bo rzeczywiście młody człowiek pewnie tutaj pyta o Ducha Świętego, pyta Ducha Świętego, co ma robić, jakby szuka tego głosu Pana Boga, ale to nie jest na pewno głos, który mówi tak wyraźnie, słyszymy go na własne uszy. To trzeba się jakoś spróbować dosłuchać tego głosu, znaleźć go w sobie, jak go jakoś nie zagłuszyć w sobie, żeby go odkryć, usłyszeć. Czy to jest taki boom, że słyszymy i wiemy, że to jest to?
No to jest ciężkie pytanie, bo to myślę, że tyle jest relacji z Bogiem, ile ludzi. I każda relacja jest czymś no, takim indywidualnym, jakimś takim tylko przynależnym tej danej osobie. Natomiast no, <laughs> są pewne normy, tak? Bóg mówi w swoim słowie przede wszystkim, ale też mówi przez różnego rodzaju natchnienia, ale też mówi przez różnego rodzaju pragnienia serca, jakieś marzenia. My czasem tak zakładamy sobie takie klapki na oczy i sobie myślimy, a skoro Pan Bóg marzy, żebym ja, nie wiem, na przykład, no nie wiem, służył drugiemu człowiekowi, no to wtedy muszę robić to, to i to i to. A tak naprawdę ktoś może powiedzieć, ej, ale ja chcę być informatykiem, no to nie jest służba ludziom. No dlaczego nie? Przecież można właśnie te swoje talenty wykorzystać w ten sposób, że na przykład programuję jakieś dobre społecznie, czy nawet Boże ewangelizacyjnie, nie wiem, aplikacje. To jest kwestia, żeby po prostu dojść do takiego odkrycia. I jeszcze odpowiadając no właśnie na to pytanie, tak konkretnie w moim życiu przekonuję się o tym, ale też w życiu wielu, że tak naprawdę, żeby odkryć to swoje powołanie, przede wszystkim trzeba zacząć od początku, czyli od powiedzenia: Panie Boże, Ty jesteś najważniejszy i moim celem jest życie z Tobą. A jeśli Ty chcesz, żebym ja to życie z Tobą przeżył właśnie w kapłaństwie, okej. Jeśli chcesz, żebym przeżył to moje życie w właśnie jako konsekrowane, okej. Jeśli chcesz, żeby wypełniał to powołanie, które jest powołaniem każdego człowieka, bo każdy z nas, niezależnie od tego, bo nawet, nie wiem, biskup czy papież, on też został powołany do życia w małżeństwie. Natomiast dla Królestwa Bożego zrezygnował z tego powołania. To jest takie powszechne nasze powołanie. Nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. No i to jest kwestia już później rezygnacji. No i takie tchnienia. No ja tak jak powiedziałem, nie mam czegoś takiego, w sensie Pan Bóg mi nie powiedział, pójdź za mną, nie wiem, na 100% i tylko powiedział, idź, bierz żonę, rób miłość, nie? No ciężko odpowiedzieć na to pytanie, jak.
Na pewno ta relacja z Panem Bogiem jest istotna, bez niej trudno usłyszeć głos Pana Boga. Jeszcze zastanawiam się, bo w dzisiejszych czasach tak sobie myślę, że chyba trzeba być człowiekiem odważnym, żeby się zdecydować na relację do drugiej osoby na stałe, na zawsze, na wieki wieków. Amen.
<laughs> Dzisiaj mieliśmy taki piękny moment podczas Exodusu. Ksiądz Dominik Chmielewski, który prowadził poranne spotkanie właśnie z osobami konsekrowanymi, zaprosił młodych ludzi. Powiedział, że to jest ten moment, że jeśli masz jakieś poruszenie w sercu, chociaż najmniejsza iskierka, która mówi, że Pan Jezus ci powiedział, pójdź za mną, to niezależnie od tego, czy ty wybierzesz tą drogę, jesteś na początku tak naprawdę rozeznawania tej drogi, jesteś w takim wieku, że dopiero rozeznajesz tą drogę. Bo tak jak powiedział, no wstąpienie do zakonu nie załatwia sprawy, w sensie wejście na przykład na drogę narzeczeństwa też nie załatwia sprawy, to jest ciągłe rozeznawanie. No i kilkudziesięciu młodych ludzi odpowiedziało na to zaproszenie księdza Dominika, jak wierzę Boga, i uklęknęli i właśnie osoby konsekrowane modliły się nad nimi. I to był ten odważny krok. I tak sobie myślę o swoim życiu, czy ja właśnie w tym wieku tych kilkunastu lat podjąłbym taki krok. Naprawdę wielki szacun dla tych osób, które podjęły. Niech to będzie właśnie ta pierwszy krok, a resztę już Pan Bóg będzie robił, nie? Te pragnienia, to właśnie takie tchnienia oczyszczał i prowadził. Ale faktycznie trzeba być odważnym, żeby wejść w małżeństwo. No właśnie, my możemy mówić o małżeństwie. Bardzo, bo jest to odważny krok, nawet w małżeństwie, bo ktoś myśli, a dobra, to kapłaństwo, nie? Dzisiaj siostry mówiły, jak ja powiem rodzicom. I to, że to najtrudniejsze. I to się pojawiało w każdym tym powołaniu. Tylko faceci byli tacy, ja chciałem od początku być księdzem. Ale siostry mówią, jak ja to powiem rodzicom. I ja sobie myślę o tych młodych ludziach. Nieraz jest tak, że oni przyjeżdżają na takie spotkanie Exodus i potem wstydzą się nawet podzielić jakimiś przeżyciami swoimi. Nie potrafimy mówić o swoich uczuciach, no, te nasze relacje są zblokowane. To jest powszechne wśród młodych ludzi. Strasznie trudno nam też nawiązać relacje z naszymi rodzicami, naprawić tę relację. Jest bardzo trudno.
Dlatego, no właśnie, dlatego no to są odważne zawsze decyzje.
Ale dlatego też właśnie takie miejsca jak to są bardzo potrzebne, żeby też umocnić tych młodych ludzi, choćby tym, że są teraz w takiej silnej wspólnocie, we wspólnocie młodych, że mogą nawiązywać relacje, że tutaj nikt ich nie oceni, że czują się tutaj po prostu bezpiecznie.
Też się zastanawiam, czy rzeczywiście w dzisiejszych czasach młody człowiek, wybierając swoją drogę życiową, myśląc w ogóle o tym, co miałby robić, czy jest dla niego przygotowana droga kapłańska, zakonna, czy do życia w małżeństwie, czy młodzi ludzie mają według Was, czy Wy też macie też takie przekonanie, że jesteśmy odpowiedzialni za konsekwencje naszych wyborów? Bo wydaje mi się, że wybór drogi to nie tylko jednorazowa decyzja, ale też chyba odnawianie tej decyzji chyba każdego dnia. Tak jest chyba też w małżeństwie, prawda?
Tak. No tak, zdecydowanie tak jest w małżeństwie. Raz wybrawszy. My rzeczywiście każdego dnia, to znaczy każdego dnia jest praca, ogromna praca nad sobą, nad własnym egoizmem, nad tym, żeby poświęcać się dla tej drugiej osoby, żeby umierać dla tej drugiej osoby. Myślę, że w każdym powołaniu, jakiego byśmy nie wybrali, to ta walka z egoizmem, pewnie najtrudniejsza, ale też ostatecznie najpiękniejsza. W małżeństwie akurat bardzo dostrzegamy to, że to nas gdzieś tam uświęca, że te wszystkie trudności, które się pojawiają na tej drodze, prowadzą nas do świętości.
No i pewnie też myślę sobie o tym, że tak jesteśmy dzisiaj trochę przyzwyczajeni do życia tu i teraz. Nie myślimy o tym, co będzie za rok, za tydzień, nawet nie myślimy za bardzo, co będzie, a co mówić o wyborach na całe życie.
No właśnie, ale to z drugiej strony można popatrzeć na to w ten sposób, że właśnie nie żyjemy tu i teraz, bo żyje się tylko właśnie tu i teraz. Nieraz ludzie żyją albo przeszłością i tymi wszystkimi zranieniami, słabościami, grzechami, tym wszystkim, co było złe i narzekaniem. Ja się nie podniosę, ja nie dam rady, Panie Jezu, choćbyś nie wiem, co zrobił, już nie dam rady, czyli przychodzi takie zwątpienie. A z drugiej strony młodzi ludzie myślą właśnie za bardzo o przyszłości. Martwią się, troskają się o tym, co będziemy jeść, co będziemy pić, co będziemy...
Tak, tu mąż ma na myśli swoją Martę, żonę o imieniu Monika, co prawda, ale rzeczywiście jestem taką Martą często i bardzo się zamartwiam, zamiast żyć tu i teraz.
Dokładnie, a trzeba po prostu żyć tu i teraz i tak naprawdę właśnie stawać w tej Bożej obecności, bo On jest w każdej chwili z nami i po prostu trzeba się otwierać. A kiedy wybiegamy w przyszłość albo schodzimy znowu do tych odmętów naszej przeszłości, no to w tym momencie nie jesteśmy tu i teraz i ta Boża łaska no nie może działać, nie?
Także żyć tak, żeby przygotowywać się na to jutro, ale jednocześnie mieć świadomość tego, że jutro po prostu może nie być.
Ja myślę, że młodzi ludzie boją się wzięcia tej odpowiedzialności za jutro, również z tego względu, że widzą, co się dzieje. Widzą, co się dzieje w ich rodzinach, co się dzieje nawet właśnie nie wiem, u ich rodziców. I to jest pewnego rodzaju taki No, problem, nie nazywamy tego problemem, po prostu żyjemy, dzisiaj są takie czasy. I też nasza obecność tutaj, nasza w ogóle działalność jest właśnie poświęcona temu, żeby też odkłamywać trochę tę rzeczywistość, bo z jednej strony młodzi ludzie myślą, że właśnie wystarczy się przygotować, jest ślub, a potem super, jakoś będzie.
Jakoś będzie.
No właśnie, jakoś to będzie. To jest pierwsze kłamstwo, jakoś to będzie. No nie, będzie tak, jak zrobimy. To po pierwsze. No a po drugie, no właśnie, chcemy zachęcać młodych ludzi do tego, żeby wybrać tą drogę, żeby właśnie pójść za Jezusem przede wszystkim. No ale jeśli jesteśmy powołani do małżeństwa, to nie jest tak, że my nagle rezygnujemy właśnie z tego Jezusa, bo czasem właśnie to też jest takie kłamstwo, którym żyją też młodzi ludzie. I my też po części przez jakiś czas tym żyliśmy, że jak się chce na 100%, to trzeba po prostu wszystko zostawić i iść w kamasze. Czyli iść do seminarium, iść do zgromadzenia zakonnego. A tak nie jest, bo przede wszystkim trzeba iść na 100%, a jeśli jesteś powołany do małżeństwa, no to idziesz na 100% za Jezusem, ale już ze współmałżonkiem.
I ufamy, że trochę pokazaliśmy to właśnie tą naszą obecnością tutaj, nie tylko tym mówieniem, ale właśnie po prostu świadectwem, tym, że tu byliśmy wśród tych młodych ludzi i mogli zobaczyć no i trudy, i piękno rodzicielstwa, małżeństwa i tego, że wcale nie musimy tak naprawdę z niczego rezygnować.
Także jakieś głupoty robiliśmy, to przepraszamy.
Bardzo dziękujemy za to świadectwo, które padło ze sceny, za tą obecność też tutaj pośród nas przez te 4 dni. Jeszcze tylko przychodzi mi do głowy, no właśnie, powołanie do życia małżeńskiego, ale ono się nierozerwalnie wiąże też z rodzicielstwem. Powołanie do bycia mamą i tatą też trzeba w sobie odkryć chyba, prawda?
Tak, i padały takie pytania. Słyszałam, jak jedna z młodych dziewczyn podeszła do siostry zakonnej i mówi: ja mam takie wątpliwości, ale chciałam zapytać, siostro, co z instynktem macierzyńskim? Ale to kiedyś siostra Pudełko tak fajnie odpowiedziała, że ona miała ogromny, ogromny taki konflikt też z Panem Bogiem. Ale Panie Boże, no chcesz <laughs> mnie do zakonu, ale ja tak bardzo marzyłam o tym, żeby mieć dzieci. I teraz na Dzień Mamy dostaje całą masę laurek, bo ma mnóstwo dzieci. Także myślę, że taka perspektywa też jest bardzo ważna, żeby spojrzeć na to z tej strony. Ja tutaj widząc tych wszystkich duszpasterzy też widzę całą masę dzieci, którą mają tutaj.
No właśnie, bo to jest właściwa perspektywa, że każdy jest powołany do ojcostwa i do macierzyństwa. I nawet jeśli jest się siostrą zakonną, no to jest się powołanym do tego, żeby towarzyszyć tym swoim duchowym dzieciom. I to samo kapłani czy zakonnicy. To jest ważna rzecz, żeby przede wszystkim traktować swoje powołanie jako, tutaj bije się w pierś, w sensie jako mężczyzna. Moim powołaniem jest oczywiście bycie mężem, ale przede wszystkim właśnie bycie ojcem. Nie? To jest, myślę, że to jest też taka boleść dzisiejszego świata, że ojcowie uciekają. Nie wypełniając przede wszystkim swojego ślubu małżeńskiego, to się odbija w konsekwencji na wypełnianiu tego powołania do ojcostwa. No i No i znowu, daj Boże, żeby jakoś to, jakoś nawet nie tym mówić, ale po prostu próbować tak żyć, żeby pokazać, że da się, i że to jest pełnia radości, pełnia szczęścia, że rodzicielstwo to nie są jakieś kłopoty, to są jakieś tylko trudy, bo oczywiście są trudy, ale to jest piękno życia, to rezygnacja właśnie z tego egoizmu naszego, nie? Fajnie się jeździło, jak byliśmy tylko we dwoje.
Ale teraz jest weselej.
Fajnie się jeździło, jak byliśmy we troje, a teraz jeździmy we czworo i też jest fajnie, także
Ale tak naprawdę mój mąż powiedział o rezygnacji, a ja mam wrażenie, że my im więcej, znaczy, no, im więcej dajemy, tym więcej dostajemy od tych naszych dzieci. Także
to prawda.
Za to świadectwo, za tą waszą obecność tutaj pośród nas bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że będę taką wyrazicielką wszystkich, że
Dzięki.
<laughs> dziękujemy.
jest to wasze świadectwo, które tutaj otrzymaliśmy, będzie na pewno ubogacające i ja też wierzę i życzę też wam takiej pewności, że to słowo, które padło, ono na pewno będzie działało w sercach tych młodych ludzi, którzy tutaj są.
Amen.
Amen. Niech tak się stanie.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję ślicznie.